Yeah.
Ogólnie chyba Komendy Powiatowej w Sokółce oceniam na bardzo wysokim poziomie. Chyba Państwo widzieli, że tutaj pan komendant Wojtecki bardzo treściwie przedstawił tą prezentację, pokazując w kierunkach, w którym działaliśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Znaczy, proszę Państwa, nie stawiałbym tych nowych wyzwań, bo poprzednie dwa lata pokazały, że nie tylko ustawa o ochronie przeciwpożarowej, ustawa o Państwowej Straży Pożarnej, ale też inne elementy mogą wystąpić, takie jak pandemia, czy kryzys migracyjny, czy wojna na Ukrainie.
Szanowni Państwo, ta działalność Państwowej Straży Pożarnej połączona z działalnością Ochotniczych Straży Pożarnej to naprawdę poczucie bezpieczeństwa naszych mieszkańców. To przede wszystkim też, co jest bardzo, bardzo dla nas ważne, działania nie tylko w zakresie ochrony pożarniczej, działania nie tylko takie związane z ratownictwem, w szczególności na drogach, czy też w innych dziedzinach, ale przede wszystkim działania w zakresie ochrony polskich granic. I to się potwierdza, że wszystkie służby mundurowe po prostu zdały egzamin i suma ich działań spowodowała, że obroniliśmy polską granicę przed tą no, wojną hybrydową z Białorusią, a rola w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Państwowej Straży Pożarnej w tych działaniach na granicy była nie do przecenienia i z tego, z tego względu bardzo serdecznie dziękuję panu komendantowi, jak i wszystkim, wszystkim strażakom.
Rok dwa tysiące dwudziesty drugi był bardzo szczególnym rokiem w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej, z tego względu, że mieliśmy bardzo dużą ilość zdarzeń, między innymi zdarzenia charakterystyczne, dużo wypadków komunikacyjnych, niestety duża ilość ofiar śmiertelnych, jak również dwie ofiary śmiertelne w pożarach w budynkach mieszkalnych. Jednocześnie mieliśmy zdarzenia związane z granicą, tak zwane działania obrony cywilnej, pomoc dla Straży Granicznej, pomoc dla policji, dla innych służb też nas dosyć dużo aprobowały. Mieliśmy również bardzo dużą ilość zdarzeń związanych z przyrodą, czyli silne wiatry, nawałnice. Było ich wprawdzie kilka, ale bardzo znaczące. Należy przypomnieć, że w miejscowości Zubrzyca Wielka, jest to niewielka miejscowość, przeszła potężna nawałnica, gdzie siły i środki z powiatu sokólskiego musiały uczestniczyć w tych działaniach. To należy podkreślić yy, niezmiennie i bardzo, bardzo dobra współpraca z jednostkami O S P z powiatu sokólskiego, jednostkami O S P, jednostkami O S P K S R G, spoza K S R G. Są to ludzie i są to siły i środki, które bardzo, bardzo nas wspomagają, począwszy od zwykłych działań, miejscowych zagrożeń, pożarach, jak i również działań na granicy.
Bez tych ludzi, bez tych pomocy, bez wójtów i burmistrzów ta działalność byłaby bardzo utrudniona. Także należy im serdecznie podziękować, a myślę, że obecnie to, co robimy w Komendzie Powiatowej, czyli szeroka kampania społeczna na rzecz poprawy bezpieczeństwa, prowadzenie różnego rodzaju kursów i szkoleń dla jednostek O S P, dla strażaków P S P, począwszy od samochodów, szkoleń na samochodach elektrycznych, kończywszy na fotowoltaice, jak należy z tym postępować, jak należy to gasić. To wszystko charakteryzuje się tym, że powiat sokólski jest dużym powiatem, występuje tutaj dużo zagrożeń i musimy z tymi zagrożeniami walczyć i wychodzić im naprzeciw.